Musiałem wstać, to dajcie mi to face to face przynajmniej.
Dobra, to zróbmy to. Zróbmy face to face. Ja miałem grubego.
Ja też.
Chodź face to face.
Łamisz mnie?
Jak odskoczył.
Jasiu, słuchaj, to jest trzeci nasz face to face. Ja już wiesz, czekam na tę walkę w ringu. Jedna rada, jedna rada, umyj zęby, dobra? Umyj zęby, bo strasznie capi. Pierwsza sprawa. Druga jest taka, widzimy się tego dziewiętnastego w ringu, rozgniotę cię jak robala z wysoko. Będziesz po prostu przepraszał za krytykę polityczną. Doskonale o tym wiesz, Jasiu, doskonale o tym wiesz, ale powiem ci w oczy, z przyjemnością cię bez kitu zleję w tym oktagonie. Bierzemy udział w historycznym wydarzeniu, zleję cię z wielką przyjemnością, ale mam nadzieję, że tym występem uratujesz, uratujesz. Życzę ci, życzę ci jako twój pogromca, abyś miał Stanowskiego w klatce i abyś sobie z nim to wszystko kiedyś wyjaśnił, tak jak zapowiadałeś w dzisiejszej zapowiedzi. Jasiu, dziewiętnastego luty. dziewiętnastego luty.
Historyczna walka prawicy z lewicą dziewiętnastego lutego w Atlas Arenie. W trakcie mierzenia.
Dobrze, nie daj się, Marek. Dobrze, dobrze. Marek twardo.
Marek po tylu latach bycia pod kamerzystą może być górą, więc myślę, że jest mocno zdeterminowany.
Jazda Soroko.
Dziękujemy panu. Przyszłaś tutaj specjalnie zrobić show, tak więc show teraz zrobimy. Czy on się kusił? Paweł też odpowie.
A dziwisz się? A ciebie, ja, wydaje mi się, że, wydaje mi się, wydaje mi się, że i ciebie kusi, bo tak wyglądasz tak.
No
Panowie, panowie, dziękujemy już.
Powiem tak, pierwsze co zacznę od tego, to...
do Violetty, dlaczego jest tak hipokrytką? Po pierwsze, zacznijmy od tego. Może Klaudia lubi seks, bo jest nimfomanką, ale ty to samo robisz, więc ci do tego wytrzyj to białe tam pod nosem. Tam coś odstaje i ten tampon z dupy sobie wyciągnij, bo chyba ci zatkał dobrą dziurę, co? Powiem ci tak, dajmy tu kartkę papieru, przetrzyjmy apartamentem i zobaczymy, usiądź na niego tyłkiem, jakie masz dziury, co?
Okej, drugie pytanie jakieś?
Wiesz co? Ja mam propozycję, tylko ściągnę buty sobie i ja do ciebie też chcę, bo ty jesteś hipokrytką, że bierzesz Klaudię, gdzie ona ile waży, to chodź do mnie wyskocz, proszę. Ja ci proponuję piętnaście minut na gołe pięści. Proponuję na gołe pięści.
Ale ja jej nie zarzucam wagi, to ona mi zarzuca.
Ale słuchaj, wybraj sobie Klaudynę, ja za rodziną będę zawsze, bo będę broniła rodziny. Będę broniła rodziny. Nie pozwolę
Ja dbam o moje dziecko jak mogę, a ta ma tam się przekręca fakty, jeszcze popiera przemoc psychiczną.
Prawdę, którą ona tylko widzi, a posłuchałaś też drugiej strony?
Ty, nie wiem, czy ty się
Ale kłaki poszły.
Powiem ci tak. Brałam, ale to akurat naprawdę był jakiś paragon. Ja w tym mówiła.
Co brałam? Buzi czy?
Kasjo, ty naprawdę jesteś wybrzydny, nie? Cały czas tak
Akurat ten dzień, ten dzień akurat jak później może i ćpałam, ale wtedy to nie był akurat. To w ogóle nie wiem, co to był paragon.
Jak sypałaś sekrety na telefon w aucie z tyłu, to co?
No, no, spa, no i co?
Jeżeli zapłacą mi dwukrotność mojego wynagrodzenia, ja bardzo chętnie z tobą wyjdę na gołe pięści.
Nie no, mówiłeś, że sto tysięcy ostatnio, a teraz...
Ale po co tak mówić, jak to jest niemożliwe?
Nie, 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 nie. Oglądałeś mój Oglądałeś?
tysięcy, co?
Oglądałeś telefon czy nie? Ja powiedziałem...
Przecież był razem ze mną.
Kasjo, Kasjo był na wizji. Powiedziałem, że jeżeli zapłacą dwukrotność mojego wynagrodzenia, ja bardzo chętnie...
Nie, przepraszam bardzo.
Tysięcy.
Może ja powiem jako...
Stawiacie na walkę
Jako główny zainteresowany.
tysięcy z mojego wynagrodzenia. Widocznie źle mnie zrozumiałeś. Ja na pewno nie wyjdę za sto tysięcy złotych.
Czy to zobacz, zobacz sobie na...
Za dwieście. Nasz...
To na cele charytatywne.
Ja na pewno nie wyjdę za To nie jest rywal na sto tysięcy złotych, nie będę ryzykować.
Jak jesteś taki bogaty.
Jeżeli chcesz, idziemy pod Orlen.
Czyli się
Czyli się
Jeżeli chcesz, idziemy pod Orlen. Ja nie będę ci dawać zarobić sto tysięcy złotych. Jeżeli chcesz, idziemy k***wa pod Orlen, ale nie dam ci zarobić sto tysięcy złotych, jeżeli ja mam zarobić sto tysięcy złotych, bo ty jesteś tyle warty.
Przecież chciałeś to dać na
Tyle!
Ty chciałeś...
Federacja nie zapłaci tyle!
A skąd wiesz, ja rozmawiałem z włodarzami, mają te pieniądze dla ciebie.
No to k***a, jeżeli mają pieniądze, to chętnie z tobą wyjdę, chętnie ci łeb!
Kasjo!
Chcesz, to ci łeb!
Czyli Kasjo! Panie prezesie Kasjo!
Chcesz, to ci łeb!
Panie prezesie Szu... Kasjo!
Ej! Ej, ej, ej!
Panowie,
Siedzisz, siedzisz przy mnie, nie drzyj mordy i nie lej tym, dobrze? Dziękuję.
Brawo!
Chcesz? No Chcesz?
Pieniądze dla ciebie są. Tak, walimy się na tej gali.
Na gołe pięści chcecie się bić?
Tak, są pieniądze, przyjmujesz?
Show! Tak jak chciałeś! Jeżeli chcesz, zrobimy k***a show tak jak i chciałeś.
To może ja dla rozluźnienia przeczytam wiersz.
Coś wynagrodzenia mojego. Ja nie wyjdę stąd za sto tysięcy, bo ja nie jestem warty sto tysięcy tak jak ty, śmieciu.
Posłuchaj, możemy się tak, to możesz, wiesz, do swoich kolegów.
Elo, elo. Nie jestem warty sto tysięcy, ty jesteś warty sto tysięcy, jesteś bezdomnym, kurwa, śmieciu.
Ile jesteś warty, to pokazałeś przed chwilą swoim zachowaniem, także wiesz, to już cenią.
Dobra, dobra, jesteś, byłeś bezdomny, jesteś warty dziesięć tysięcy złotych. Myślisz, że ja wyjdę stąd z tobą yy, do walki, jak ty nie jesteś tyle warty?
Wiesz co, ja ci powiem tak, ja nie przeliczam
Panowie, prze, przerwa na chwilę poezji.
Nie jesteś, kurwa, tyle warty.
dla mnie, widzisz, ja nie przeliczam ludzi na pieniądze, dla mnie człowiek jest wartością.
Nie jesteś warty. Nie jesteś warty. Dobrze, ale człowiek, kurwa, tu jest fame ważny.
I wiesz, i to, że ja byłem kiedyś bezdomny i siedzę tu teraz,
Tu jest ważny fame, to jest Prime M M A, a nie człowiek jest ważny. Prime M M A, show! Chcą show! Ludzie chcą show, czy nie chcą show?
ale o, oni gwiżdżą na ciebie, żebyś wreszcie na chwilę zamilkł.
No dobrze, ale to gwiżdżą twoi, twój narożnik gwiżdże. A ludzie, na, ludzie, ludzie, ale mam...
Żebyś wreszcie... A gdzie jest twój? A gdzie jest twój narożnik? Gdzie jest twój narożnik? Narożnik kamerzysty, jesteście tutaj?
K***a kamerzysta, bo naprawdę zaraz. Dobra, spokojnie. Spokojnie.
Kamerzysta, ogarnij się z tym rzucaniem, bo zaraz ci się stanie krzywda.
Ej!
Niech podejdzie, niech przeprosi.
Dobrze, że na tronie zasiadł Murano, jest porządek teraz zarządzony.
Naprawdę nie chciałem rzucić. Nawet nie widziałem, że ona tam się...
Vanessa jest przeproszona i...
Skupiłem się, skupiłem się na nim.